I cały czas worek trzymamy obiema rękoma.
Dziewczyny kontra chłopacy. Dziewczyny lepsze. Brawo, brawo! Brawo! Brawo, brawo, brawo! Do przodu! Brawo, brawo!
Przygotowujemy nowe woreczki i zapraszamy, drodzy Państwo, Nowy Biał i Bielawy. Tak tu cicho, a przecież my się dziś wspaniale bawimy w Bruszczewie i integrujemy.
Brawo, Bielawy! Brawo! Za wilgotne nasze małe nóżki. Brawo, brawo, brawo! Brawo, czekaj sobie, jak się pytam. Brawo, brawo!
Jedna z konkurencji będzie właśnie e, polegała na e, dosiągnięciu, dosiąg- dosiągnięciu tego zwierzaka sztucznego, ale już możecie Państwo potrenować, e, albo co niektórzy co, e, e, nie, nie mogą w ogóle wypróbować, a takie wejście na byczka kosztuje pięć złotych, także tutaj Pan Damian serdecznie, serdecznie zaprasza.
Proszę. Dobra, odkładamy. Dobrze, drugi zawodnik. Dobra, następny.
Proszę, <clears throat> proszę Państwa, w tej chwili rywalizowało Spławie i Czaczyk, ponieważ Czaczyk uderzył dwa razy niezgodnie z regulaminem i w tej konkurencji jest dyskwalifikowany, a w tej chwili sędziowie mierzą wynik Spławia. Proszę Państwa, bardzo proszę, w jednym uderzeniu każdy z zawodników oddaje. W przypadku takiej sytuacji, jaka miała miejsce w drużynie Czaczyka, będzie dyskwalifikacja.
Podchodzi następny cyk. Zaczynamy? Nie, no jak Tylko jedno uderzenie. Nic nie pukamy. Jest, każdy ma jeden strzał. Podchodzi raz, odkłada młotek, dwa, trzy, koniec.
Pilnować, żebyście mi coś nie oszukali, nie?
Wiecie, to jak to, ale pani miała takie coś posądza?
No, Ale czasem różnie, nie? Muszę patrzeć.
Różnie to wie pani.
No.
Jedno uderzenie. A co można w powietrzu tam przymiarkę robić, ale nie wolno uderzyć.
Już załatwione.
Do góry.
Do góry już.
To jest biał nowy, nie?
Szybko, sprawnie.
Już, już, już,
Szybko, sprawnie, bez bólu.
Wy szybko, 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 nie ma co się za dużo. Czym dłużej się przymierzy, tym gorzej.
Uwaga na palce. Wszedł trochę. Na pewno, bo tam, dobrze jest.
Sieja za dużo piwa!
Cztery przecinek.